Hej, hej, siema, siema, z tej strony DeiV, a oto nowa seria na kanale, ale się jaram, kurde, bardzo mi się chce pograć w tą gierce i to jest Totally Accurate Battle Simulator. Nie wiem, czy widzieliście tą grę, ale jeżeli nie widzieliście, no to zobaczycie u mnie. Jest to teoretycznie gra strategiczna, ale nie do końca. <laughs> Zaraz zobaczycie dlaczego, jeżeli nie znacie tej gry. Bo wiecie, w normalnych grach mamy, kurde, strategię, jakieś tam pierdoły. <laughs> A tu mamy śmieszne rzeczy. Po prostu. Bierzemy se, kładziemy se włóczniorzucaczy, kilku pałkersów, no i jedziemy start. Mamy se, kurde, wojnę. Wojna! <laughs> Wojna! <laughs> Dostali po jajach włóczniami. Tak, <laughs> świetna gra z bardzo głupimi jednostkami, że tak to ujmę. Właśnie chyba siebie sami zabili. Ten ma małą głowę, what the fuck? Stary, wait, what? Co ci się stało? Wait. Dude, okej. <laughs> Wygraliśmy. Super, super wyglądacie. Świetnie, świetnie wam poszło. <laughs> Ekstra. No, więc właśnie widzicie, tak wygląda. Bardzo mi się chciało w tą grę pograć, bo ją bardzo lubię. Już śledzę ją w zasadzie od dawna, więc no, wiecie jak to jest. Okej, teraz mamy dużo włóczniowców, więc weźmy sobie tarczowców, no wiadomo, tak? Logicznie, jakieś strategie, kurde, sobie zrobię. Jeszcze jednego mogę i akurat. O, tak, z tego co mi się wydaje, na terenie są ukryte przedmioty, ukryte jednostki. Jej, cheerleaderów odblokowałem. Dokładnie tak. I to jest w tym miejscu, jak się tutaj patrzymy, na środku, na tym pieńku. Właśnie tak, jeżeli ktoś będzie chciał sobie pograć, oczywiście w tą grę, to będę wam pokazywał mniej więcej, gdzie są te ukryte jednostki, jeżeli was to będzie interesowało.
Bo ja jak najbardziej polecam tą gierce, jest naprawdę zarobista.
Okej, 3, 2, 1, go! <laughs> Nie będę na razie sobie szukał ukrytych jednostek, bo <laughs> nie pograliśmy sobie w zasadzie. O, nie, nie, jednego już mi zaciukali. Nie mogę się patrzeć w dwie strony naraz, tak? Bić ich tarczami. <laughs> Nie odsłaniajcie się.
Nie odsłaniajcie sobie mord!
Nie, bo wtedy możecie dostać. A tarcze są na szczęście niezniszczalne w tej grze, więc tarczowcy są świetnymi jednostkami na dystansowych przeciwników. Jakby też nie byli trochę głupi, to by byli też mocniejsi. <laughs> Nie wiem, czy idzie im na lepiej. Mogę jeszcze przejąć ogólnie kontrolę, to jest też bardzo fajne. Jestem tarczowiec, atakować go, gangbanga mu zrobić. Jest, wygrałem, nice. Kolejna runda. What the fuck? Co to był za dźwięk? Nie rozumiem, ale okej. O kurde, dobra, mamy, okej, dobra, mamy już dużo cięższą rundę. Mamy tutaj czarodziejów, kamieniarzy i pałkowców. Kurde, jakby to zrobić? Zrobimy może dywersję. Mała dywersja, bo dwóch maczugowców damy, żeby tutaj się wypstrykali, <laughs> że tak to ujmę. I może damy jakieś takie mini wsparcie z tyłu, coś w ten deseń. Czy mogę to jakoś, mogę pieniądze swoje jakieś lepiej wykorzystać? Może tak, ale damy ich z przodu tutaj. Jej, let's go! Go guys! O, jeszcze wiem, że jest R jest zwolnienie. Atakują. Dobra, nie będę od razu zwolnienia robił. Rzucił głazem. Tak, właśnie takimi kolcami strzelają magowie. Kurde, jakie to... <laughs> Dobrze.
Dobrze się bawisz, stary.
Nope. Nie, chyba się nie najlepiej bawi, chyba nie żyje. No, jajami go, tak? Spadnie na niego. Dobra, co tu się dzieje? Chyba moja dywersja chyba zadziałała, w sensie umarli, ale chyba zadziałała. Dobra, przyspieszmy czas, nie ma co zwalniać na starcie. Bić ich, bić gnojów!
<laughs> Naparzanka! Dostał w dupę z włóczni prosto. Wow, jaki chaos. O, tak, zabiliśmy wszystkich magów ich. Jej, wygramy, nice! Uff, ale dostał w ciry. Uff, go dziabnął. Wow, włócznia leci. Włócznia, patrzcie, włócznia w 3D, kurde. Dobra, kolejna rundka, lecimy. Wow!
Formacja trójkąta.
Nie no dobra, to jest trapez, dobra, nie bądźmy głupi. Jest ich dużo przy sobie, więc teoretycznie stwierdzam, że szamani by tutaj byli całkiem nie najgorsi i kamieniarze, bo oni chyba trafiają w dużo jednostek naraz. No, przy okazji sobie damy tutaj, no, czemu nie, no, sprawdźmy po prostu. Przejmijmy sobie jednego szamana. Szaman, szaman, unga, bunga, szaman, szaman. Pierdut! Wow, holy shit!
That's a lot of damage.
A co? Szlak. Nie zdążyłem się wycofać. Cofam się! Rzucaj włócznią! Rzucaj! W co rzuciłem? Kurwa, w gówno. <laughs> Tak, biją się, biją. Wygramy. Rzucaj im w tył. Tak, rzucaj. Nie w tego chciałem rzucić, ale okej. Zwycięstwo jest po naszej stronie. Został jeden gnój. Jeden gnój z tarczą.
What?
W ogóle nie trafiłem.
Zarąbiście.
Pewnie nas jeszcze zabije. Jeden z gnój z tarczą. Czuję to po prostu.
Noż kurde.
Kurde, panie, nie atakuj mnie, ja nie żyję, uciekam. Nie, goni mnie, goni mnie, szlak, szlak, szlak. Auć, no, kurde, <laughs> gówno, przegrałem jeszcze raz.
Mhm, pewnie nas jeszcze zabije jeden z gnój z tarczą.
Dokładnie tą samą armię. Nie stwierdzam, że to był dobry, po prostu mieliśmy pecha, tak? Jeszcze raz, boom, yeah, by... No, teraz 100 razy lepiej nam idzie, ewidentnie. Kolcem. Trafiłem nawet w kogoś jeszcze. Yes, what? Aha, teraz wygraliśmy od razu, no. Właśnie widzicie, bardzo dużym aspektem w tej grze też jest losowość tego wszystkiego, więc no czasami jest z tą samą armią bitwa totalnie wygrana albo totalnie przegrana, no to będziemy musieli testować. Yes, jesteśmy w kolejnych poziomach. Poziomy farmerskie? Tak, farmerskie, no tak.
Farmerzy.
Farmerzy, tu mamy piękne strachy na wróble, tak, tak. <laughs> Super strach na wróble, dobra. Z kim my tutaj walczymy? Z hobbitami, dokładnie. Mają nawet włochate nogi. To nie jest tak, że sobie po prostu ich nazwałem hobbitami, to są naprawdę I tu mamy farmerków, farmerkowych.
Hobbity.
<laughs> Ale mają oczki. Super. <laughs> Temu się chyba jedno oko się mu nie udało. Ten jakie ma! <laughs> Ma mordę. Dobra. Świetnie się bawię oglądając jednostki, ale no, trzeba grać normalnie, tak? Dobra. Możemy super jednostki dać. Dobra, dajmy se dwóch takich toporkowych ziomeczków. Toporkersy. Szamana. Tak, żeby ich pierdutnął na samym starcie. No i może obronę dla szamana. A ja sobie będę ziomeczkiem z siekierkami. Let's go, guys. No, mogę <laughs> szybciej iść, bijąc w powietrzu. Dziabać!
Dziabać ich!
Szał dziabania! Działanko! Działanko! Wygram! Wygram zdziry. Jeden mały gnój został. Wow! Na dupie! Nie, nie wiem, kto mnie atakuje. Na dupie mi się przyczepił. Tak, wygraliśmy. <laughs> Czepimy się na tyłku. Wisiał po prostu, co za kurde menda. Okej, mamy kolejna armia. Mamy potionkowców. Tak, ja wam tutaj tak tłumaczę, bo mniej więcej już wiem rzeczy, no bo grałem wcześniej w poprzedniej wersji, teraz jest dużo, dużo więcej nowszych mapek i takich tam, więc później już nie będę wiedział, jacy są przeciwnicy, ale na razie wiem. Możemy Mańka po prostu postawić. <laughs> Czemu nie w zasadzie? Mamutek se będzie? Może sprawdźmy po prostu. Będę mamutkiem nawet. Czemu nie? Spacja! Spacja to jest szarża! Słonik! <laughs> Yeah! Jak rzucają mnie tymi kurde swoimi potionkami, to mnie nabzdrungolają po prostu. Szarża! Słoń! <laughs> <laughs> Wow, to była najłatwiejsza runda z tych wszystkich jak na razie. Dobra, kolejny etap. O, takie macie tutaj ciekawe uformowanie. No dobra, dobra, ciekawe, ciekawe. Mogę mamuta i coś jeszcze. Łe, pff, to będzie za łatwe, naprawdę. Stwierdzam, że chyba znowu wygramy. Zdecydowanko. Let's go, jest ich dużo, ale mamut, gnieś ich. <laughs> Nice, bić ich. Ich patyczki nie będą mi, kurde, nic robić. Wow. <laughs> Trochę nie trafiłem na początku, ale już jest. Nieważne, co ja tam sobie mówiłem, nic nieważne. Skończona runda, super pięknie jest. Teraz mamy kosiarzów, na kosiarzów. Wydaje mi się, że mamuty są po prostu najlepsze na wszystko. <laughs> Tak, pamiętajcie, hasło życiowe. Mamuty są najlepsze na wszystko. Mamuty włóczniowce, koleś z toporkami. Piękna, piękna, super organizacja. <laughs> Organizacja? Super zestawienie. Skaczą mi na mordy. Co oni kurde se myślą? Au! Jesus, dobra, ci, auć. Jestem na bzdrągą, to się najebałem. Stary, trzeba było... Kurde, nie żyję. <laughs> Trzeba było mi nie dawać tej pysznej wódeczki. <laughs> Czy takie słowa są dozwolone na YouTubie? Przekonamy się.
Wrzucając ten odcinek.
Zgnieś ich, zgnieś ich swoją dupą. Kto jeszcze żyje? Tam żyje. A, jakiś mały, mały gnom. Mały gnom się rzuca po moich włóczniakach. Super. Szarżować go! Nie mogę szarżować. Okej, chyba jestem za blisko. Wow. <laughs> Tak, po prostu go zmiażdżyłem. Pięknie, brawo. Następna rundka. Średniowiecze. Tak, wchodzimy w średniowieczne klimaty. Mamy tuzin rycerzów. Nie, nie policzyłem. Nie myślcie sobie. Aha, i teraz jestem farmerami. Fajno, fajno. Czyli po prostu wymieniamy sobie po czasie rodzaje jednostek. Tak, rodzaje. Dajmy sobie dwóch, kurde, żniwiarzy, <laughs> że tak to ujmę. Znaczy tak się nazywają, what the fuck. Tak się nazywają, stary. Nie, nie ujmę tego, po prostu tak się nazywają. Przejmijmy sobie jednego kosiarza. Wysocy są. Czekaj, to są kobiety chyba. Kosiary, kosiary robimy. Jauć, nie. Tylko nie po dupie. No. <laughs> Zmiażdżyłem go. Wow, kurde, te z kosami są super mocne. Zarąbiste. Runda po rundzie, nie. Totalnie easy. Stwierdzam, że naprawdę super łatwa jest ta gra jednak. Dobra, mamy bardów i łuczników. Dałbym sobie murek z siomeczków, pszennożytnich <laughs> i potion seller. <laughs> Potion seller. Śmieszne, śmieszne. Dobra, kurde, tylko chciałbym sobie jakoś to logicznie pieniążkowo zrobić. Wow, je, idealnie. Zero mi zostało. Let's go, wojna. Tak, no nie. Myślałem, że nic mi nie robią łucznicy, ale jednak się przebili trochę przez nasze zbrojki zrobione z pięknego żyta. Co wy, zwycięstwo jest po naszej stronie. <laughs> Już to czuję. Łe, łucznicy, kurde.
Stary, to jednak był świetny plan.
Łuczników już nie ma, tak, bardziej tylko uciekają, oni tylko zwracają na siebie uwagę i spadają z klifów, tak właśnie jak widzimy. Super jednostki, naprawdę. Bardzo inteligentne. Okej, narka? <laughs> Narka? What the fuck? Chyba tu gdzieś jeszcze jakiś bar został, tak? Kurde, aż przejmę kontrolę, bo to AI nie jest najlepsze w tej grze. <laughs> Jakbym tego nie zrobił sam, to by tutaj godzinę się tłukli. Uuu, katapultka. Okej, mamy pierwszą katapultkę do walki, bo potrzebuję coś szybkiego. Może strach na wróble jeden się przyda. I beczkowóz. <laughs> Beczkowóz. Beczkowóz zawsze spoko. No, trochę potkami porzucamy. No i może małych gnojów damy, ale dajmy ich może po boku, żeby odwracali uwagę. Ja będę sobie jeżdżącym. Jeżdżę! Woohoo! Jeżdżę! Nie trafisz mnie! Katapulta mnie nie trafi! Nie? Atak! Szczela! Rzucaj głazami! Jeden z moich ziomeczków rzuca kamieniami. <laughs> Tak, katapulta była totalnie bezużyteczna. <laughs> Yes!
Jeżdżę, ale mam zuwiksy.
Chyba mi się wózek rozwalił. Na nich! Ostatni żołnierz został. Bobros! Bobros z Afro, atakuj! Atak! Kuźwa, wstawaj! Nie czas na melanż. Wstawaj, atakuj! Został jeden gnój. Jest! Brawo! Nice! Pięknie! Woo, woo, woo. <laughs> Super, super wyszło. Uuu, mamy króla, zdecydowanie. I dużo hajsu. To będzie trochę trudniejsza bitwa. Okej. Sprawdźmy. Dwa strachy na wróble, jednego harvestera na przykład. Obronimy go tutaj ziomeczkami. I szarża widłowców. Może zadziała? Wie? Okej, coś w ten deseń. Spróbujmy. Będę sobie scarecrowem. Jego skrzydła zasłaniają totalnie wszystko. Super. Musimy kapłanów musimy najpierw zabić. <laughs> Lecą tył. Tajna akcja, tajna akcja. <laughs> Skradam się, skradam. Tak? Tam się zabijajcie. Spoko, spoko. Walczcie sobie spokojnie. Ja tu się tylko...
Podskraduję je w dupę.
Tak, to jest świetny pomysł, że mi się zdążyły jeszcze raz naładować. Aha, what? What? Moje jednostki zabiły króla. A myślałem, że z leczeniem to jest niemożliwe. Aha, po prostu. Nie, tyle mieliśmy damage'a, że...
Udało się. No to super.
Super, podoba mi się. Wow, ale w ogóle szybko te poziomy robię. What the fuck? <laughs> Już jesteśmy w tych Pompejach i takich tam różnych spartańskich levelach. Tak, po prostu mamy tarczowców, włóczniowców, tarczowców, takie tam. O, teraz możemy medieval wziąć. Kurde, wziąłbym sobie łuczników, ale oni mają tarcze, więc no trochę takie... Trochę siur. Trochę siur. Dajmy dwie katapulty i tyle. I żołnierza jednego. Weźmy sobie tego żołnierza. <laughs> Odwracam uwagę. Okej. Chyba nie mam... Okej, nie umiem wchodzić po schodach. Jest totalnie napalony. <laughs> Brutalne, ale prawda. Nie trafi mnie, tak. <laughs> Odwracam uwagę, mówiłem. Nie trafisz mnie włócznią, nie trafisz mnie, panie, nie trafisz mnie, nie trafisz mnie, za długo masz tą włócznię. <laughs> Tak, w dupkę se wsadź ten patyk, jest, nice. <laughs> Chyba jestem za dobry w tą grę. Coś mi się tak wydaje, że powinienem kilka razy próbować niektóre poziomy, ale jak widzimy jestem...
Naprawdę szybki.
Dobra, to tutaj zróbmy sobie dla śmieszności, bo cały czas wygrywanie też nie jest fun. Dajmy sobie dużo łuczników. Dajmy sobie... O, dajmy sobie jednego rycerza. Okej, jednego wojownika. Tak? Nie, łucznika. No, teraz jest git. Let's go! Walka! Mają tarcze, ale jak widzimy są niekompletne, więc łucznicy są nie najgorsi w tym momencie. Wow! Ten koleś jest dobry, koksu! <laughs> Haba baba baba. Mój ulubiony komentarz. Haba baba. Nie widzę, co się dzieje. Dobra, nie, to nie był dobry pomysł, żeby go przejmować. Zwolnienie, co tu się dzieje? Nie, moi łucznicy weszli na linię ognia. To niedobrze. Odsunąć się trzeba. Odsuń się. Łucznik, odsuń się. Nie! O, what?
Przegrałem!
Chyba jestem za dobry w tą grę.
Nie wierzę w to. Jeszcze raz, kurde, spróbuję z tą samą armią. 1 na 1. Nie! Moja dupa, nie, spokojnie. Szlak. <laughs> Shit. Dobra, to nie jest najlepsze ustawienie, jednak potrzebujemy więcej jednostek z bliska walczących. O, okej, dajmy z tej strony łuczników, a z tej strony dużo rycerzy. Let's go! Walka. Spójrzmy sobie, jak tam sobie radzą łucznicy. O, łucznicy nie są najlepsi oczywiście, tak jak mówiłem, na tarczowców. Strzelcie przynajmniej jeszcze raz. I, no, kogoś tam, no coś tam zrobili, ale nie wiadomo ile. O, może być. Niech wam będzie. Do ataku wyłażą. Szarża. <laughs> Piernicz, piernicz.
Jest, wow, prosto w mordę go chyba trafiłem. Zdezintegrowało go w ogóle. Tak, what? No, prosto w dzioba go. <laughs> Gniotło go w ziemię po prostu. Tak, to jest idealny przykład super żołnierza w tej grze po prostu.
Idealny.
I kolejna runda, ostatnia w tym odcinku. A, mamy już kolejne oczywiście. Widzę, że naprawdę zapalam z tymi poziomami. Kolejne etapy, w sensie nie. Tak, nadal jesteśmy w tej samej erze teoretycznie. Same jednostki. Dobra, mamy dwie katapulty. Zrobimy super króla. To nie jest król. <laughs> Super król i miliardy healerów. Ja będę tym królem. Jestem królem. <laughs> Jestem królem. Nikt mnie nie zabije. Nie, wow! Spudłowały obydwie katapulty. Jestem nieśmiertelny, hi, hi, hi. Mam tyle życia, że naprawdę nieśmiertelność to jest to. <laughs> Tak, tak łatwo. Okej, jednak nie jestem nieśmiertelny. <laughs> Chciałem powiedzieć, tak łatwo <laughs> zyskać nieśmiertelność w tej grze. Teraz siebie tylko leczą. Nie, to nie zadziała. <laughs> No, no, no. Dobra, inną strategię wykorzystajmy. Może coś takiego zadziała. Let's go. Zwolnienie. Wow! Zapomniałem, że to są z tarczami ludzie. Super, ale <laughs> sprawdźmy, jak nam pójdzie. No! 17 salt zrobił. Najgorzej nam pójdzie. Dobra, nawet nie chcę się na to patrzeć. <laughs> Po prostu, nieważne. Może katapulta to będzie dobry pomysł. Może bardów damy? Tak dla zmyłki? No i żołnierzów po prostu dużo. Czemu nie? Może to jest dobry pomysł? Sprawdźmy. Ja jestem katapultą. Strzelaj! Wow! Aha, nie trafiłem. Super. Świetna ze mnie katapulta. To mi dał licencję na katapultę, ja się pytam. Strzelaj! To był dużo lepszy strzał. Nie, headshotują moich. Szybko, trzeba podjechać pod te balisty. One mają większy zasięg niż moja katapulta. Strzelaj! Niestety, ale się dłużej chyba ładują za to. Chyba wygram. Tak, wygramy. <laughs> Wygramy. Zdezorientuj go po oczach. Po oczach gnoja. Yes! Woo, woo. Nice. Kolejny poziom. Mamy miniotaury. Miniotaury, że są mini. <laughs> Miniotaury, nie no. Mamy dwa minotaury i z włóczniami. No ale to będzie już w kolejnym odcinku. Fajnie, super. No mam nadzieję, że się nie umiem mówić. Już po prostu koniec, koniec, <laughs> koniec mojej kariery. Mam nadzieję, że wam się podobało. No, jeżeli tak, to zostawcie ocenę, napiszcie mi komentarz, co myślicie o tej grze. Jak dla mnie fajowa. Fajna taka mini gierca, mini giercuś, taki fajny, fajna strategiczna, jest bardzo śmieszna gierka. Później wam pokażę wszystkie sekretne jednostki, można później samemu robić jednostki, to też byłoby fajne. Moglibyście mi dawać jakieś pomysły w komentarzach na ciekawe jednostki, bo nie będziemy je testować, no to zobaczymy, jak będziecie chcieli, tak? A jeżeli jesteście tutaj nowi, to dajcie suba i do następnego ziomy. Bye bye!